Adam Balski. Adam, gratulujemy zwycięstwa, powrotu, tak? Po tej walce z Diablo. Powiedz troszkę, jakie emocje ci dzisiaj towarzyszyły, bo boksowałeś dosyć ostrożnie, wydaje mi się.
Tak, ale co do walki, jakiś taki nie byłem dzisiaj szybki rano. Wiadomo, nie ma co tutaj się wywyższać. Walkę wygrałem, z tego się cieszę. Najważniejsze, że dalej idę w tym samym kierunku. Co, wygrana i to jest najważniejsze.
Jak rozmawialiśmy zaraz po tej walce z Diablo, to krążyły wokół ciebie takie myśli pewnie o końcu kariery. Potem spotkaliście się z Krzyśkiem jeszcze przy ringu, mieliście się na serniczku. Mówisz, serniczka chyba nie było, ale potem wróciła jednak energia i ochota, żeby bić się dalej.
No właśnie serniczka nie było, trzymam Diablo za słowo. Co, w tamtą walkę przegrałem, wiadomo, gdzieś tam wyciągnąłem wnioski, a jak to człowiek w życiu codziennym ma jakieś tam słabości, czasami chętnie bym skończył, to poszedł, ale gdzieś tam rano człowiek wstaje, patrzy się w lustro, mówię, po co też się kończyć? Jakąś tam drogę mam wybraną w głowie, wizję, no a, a wiadomo, że po drodze będą kłody, ciężkie dni, ale idziemy dalej i to jest najważniejsze.
Wraca ta walka do ciebie jakoś tam w koszmarach, że no, mogło się to potoczyć inaczej, gdybyś, nie wiem, troszkę inaczej w tej piątej rundzie stechał, gdyby to coś tam inaczej zrobić w ringu.
Kurde, na pewno siedzi i to gdzie tylko, kurde, gdzieś ktoś mi mówi ostatnia runda, to już tak mi siedzi to w głowie, że podejrzewam, że do końca życia będzie mi siedzieć, nie? Ale no tak jest, jak to mówię w życiu, że no coś na pewno zostały nam jakieś przygody, jakieś złe zdarzenia, dobre, więc na pewno będzie w głowie to siedzieć. No ale trzeba się z tym pogodzić, tak? Nie ma co przeszłości ciągnąć za sobą, więc wyciągnąć tylko lekcje, na pewno nie planować, nie cieszyć się za szybko i parę, kilka dobrych myśli, które nauczyły mnie po tej walce.
Mhm. A te to, takie nauczki, myśli, które wyciągnąłeś z walki z Diablo, to co?
Kurde, na pewno spokój, opanowanie, gdzieś tam w jednym miejscu być. Ten team może po, muszę sobie po prostu coś zmienić i na pewno już wiem dzisiaj, co dalej. A co jeszcze? Kurde, z trenerem trzeba chyba cały czas być na tej sali, czy jest walka, czy po walce, żeby cały czas gdzieś tam pracować na tych obrotach, co się powinno.
Dzisiaj w ringu było aż za dużo chyba tego spokoju. Miałeś takie wrażenie, że strasznie kontrolujesz ten pojedynek?
No dzisiaj to w głowie miałem, żeby się tylko nie bić.
W takim sensie, że siebie kontrolujesz, nie?
No ja już się uśmiechałem, bo już mówię, kurde, bijemy się, żeby się coś działo. Ale tak jak mówię, chciałem dzisiaj pokazać boks, bo tak jak się bijemy, to wiadomo, jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt do wygrania. A po to boksujemy, żeby się uczyć tej szermierki i trafić, a nie dać się trafić.
Mhm. No właśnie, jak, jak z tym teamem twoim? Bo dzisiaj był chyba Piotrek Wilczewski w narożniku, tak? Z kim, z kim przygotowałeś się do tej walki, jak to będzie wyglądać w przyszłości? Bo, no bo u ciebie to było dosyć nieregularne. Raz tu, raz tam, raz Kalisz, raz Warszawa. Jak to teraz ma wyglądać?
No właśnie, jak to w życiu nie wszystko da się pogodzić. Dwójkę dzieci mam, psa mam, królika mam, z Kalisza mi ciężko wyjechać. Żona mówi w Kaliszu, w Kaliszu, a w Kaliszu nie mam z kim trenować. Trener jest z Kalisza, ale też pracuje.
Ale jedno wiem, że jeszcze trenerowi nie powiedziałem, ale na pewno chcę z trenerem Wilczewskim wrócić tam, gdzie zacząłem karierę, tam, tam zakończyć chyba i po prostu być już tam. Dokładnie z nim nie rozmawiałem, ale po prostu czekałem za tym pierwszym krokiem, czy, czy się zgodzi być dzisiaj w narożniku, bo miał przyjechać kto inny i zostałem sam z trenerem Baranieckim, więc wyszedł trener, dziękuję mu i jeszcze czeka mnie z nim rozmowa.
Jakie cele masz w głowie? Bo blisko było z Babiczem w tej walce o pas, tam chyba był W B C Silver jakiś taki, albo International. Blisko było z Diablo. Co ci siedzi w głowie teraz? Jak myślisz o swojej przyszłości? Czego, czego byś jeszcze chciał dokonać, co zrobić?
Cele to na pewno mieszkać w Hiszpanii, ale co do boksu to
Bez boksu można osiągnąć chyba.
no, ale też nie tak łatwo. Nie tak łatwo wszystko pogodzić. A co ja było zapytanie, bo już mi przecież...
Jaki, jaki cel sportowy?
A,
Jakaś walka wyjazdowa mocna teraz, czy chcesz jeszcze pobudować się?
a co mi siedzi w głowie, co na pewno... Na pewno mi siedzi gdzieś te końcówki, jak już wygrywam, to ja po prostu myślami gdzieś tam. Dzisiaj starałem się każdą sekundę, już mówię, tylko trener mi powie ostatnia runda, to już mówię, skupiony muszę być, bo to właśnie czy z Radczenko, czy z Diablo, jak już mówi mi ktoś wygrywam ostatnia runda, to już ja mnie nie ma tam po prostu. I tego się uczę i to jest na najbliższe na pewno cele na sparingach, na treningach, żeby skupiać się do ostatniej sekundy.